Witam Państwa we wtorek dwudziestego czwartego dnia kwietnia. Euro-dolar po wczorajszych dość silnych i gwałtownych spadkach dzisiaj odreagowuje. Wczoraj dotarliśmy prawie do poziomu jeden trzydzieści jeden, skąd zobaczyliśmy prowzrostową formację świecową młota. Dodatkowo przebiegała tutaj wzrostowa linia trendu, a więc te dwa czynniki doprowadziły w godzinach wieczornych do odreagowania na euro-dolarze, które dotarło dzisiaj w okolice jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Jednak z tego miejsca obserwujemy już lokalne cofnięcie. Warto zwrócić uwagę, iż na tę chwilę ten cały ruch wzrostowy składa się z trzech podfal, więc może być to korekta prosta A B C, co zapowiadałoby powstanie kolejnego ruchu spadkowego. Zawsze trzeba brać też pod uwagę alternatywne scenariusze i tym alternatywnym scenariuszem byłoby powstanie korekty pędzącej bądź też nieregularnej, czyli ustanowienie nowego wierzchołka, nowego dołka. Wtedy też mielibyśmy korektę A, B, C teraz do dołu i po pokonaniu szczytów w okolicach trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt mielibyśmy otwartą drogę do dalszych wzrostów, ale na razie czegoś takiego nie obserwujemy i zdaje się, że będziemy próbowali atakować jeszcze raz wczoraj wybronioną linię trendu wzrostowego. Bardzo silny opór w okolicach jeden trzydzieści dwa dziesięć cały czas pozostaje nienaruszony. Funt brytyjski względem dolara również wczoraj wybronił nam linię trendu wzrostowego, dzisiaj także ta linia była testowana i została wybroniona. Tak więc widzimy tutaj siłę brytyjskiej waluty. W zasadzie funt umacnia się do większości głównych walut, no a także najsilniej do polskiego złotego, do którego za chwilę przejdziemy. Natomiast na parze funt-dolar mamy tutaj też dość charakterystyczne wyjście na nowy szczyt przy pomocy trzech fal. Jest to charakterystyczne dla korekt pędzących bądź nieregularnych, co mogłoby powodować powstanie ruchu spadkowego, który mógłby być chociażby równy do poprzedniej korekty, a więc wyłamanie z kanału wzrostowego mogłoby nas prowadzić w okolicy jeden sześćdziesiąt jeden bądź też jeden sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Tutaj rynek jest już dosyć, dość blisko tej linii i mogłaby ona zostać w końcu przełamana. Jeśli chodzi o japońską walutę, para dolar-jen mogła wyrysować coś w rodzaju odwróconej formacji głowy i ramion na wykresie H cztery, jednak tutaj do potwierdzenia tego układu brakuje nam jeszcze przebicia przynajmniej wierzchołka osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt siedem. Dopóki to nie będzie miało miejsca, to ta formacja może okazać się również korektą nieregularną A, B, C i teraz nowym impulsem spadkowym. Natomiast tutaj również mamy dość wyraźną formację świecową objęcia hossy na wykresie H cztery dolara względem jena, A więc jest to prowzrostowa formacja, także dopóki rynek nie zejdzie poniżej minimów tej struktury, ten ruch wzrostowy wciąż może obowiązywać, czyli umacniający się dolar względem jena. Jeśli chodzi o e, polskiego złotego, tak jak wspomniałem, względem euro dziś dość stabilnie, cztery dwadzieścia, e, te poziomy wciąż testujemy, widzimy, że jest to dość silny opór, rynek co tylko podchodził do poziomu cztery dwadzieścia zaraz się cofał, to samo miało miejsce wczoraj, dzisiaj też nie jesteśmy w stanie tego poziomu pokonać, ale cały czas mamy tutaj trend wzrostowy zarysowany przy pomocy kanału trendowego, przy pomocy niebieskich linii. Jeśli chodzi o rynki giełdowe, kontrakt na S and P pięćset cały czas znajduje się w lokalnej konsolidacji, która wciąż może przypominać nam formację głowy i ramion, czyli mamy lewe ramię, prawe ramię i pośrodku głowę. Powoli wybijamy także dolne ograniczenie kanału wzrostowego, który wcześniej był broniony i działał jako miejsce wsparcia. Podobna sytuacja na niemieckiej giełdzie. Indeks DAX, kontrakty na ten indeks także wyrysował nam coś w rodzaju głowy i ramion. No i teraz ta linia szyi jest już naruszana, więc tutaj brakuje tylko tego silnego ruchu, który potwierdzałby tę strukturę, a to mogłoby prowadzić do naprawdę znacznej przeceny. Zanegować taki układ może jedynie wyjście nad szczyt w okolicach sześciu tysięcy ośmiuset dwudziestu pięciu punktów. No, WIG dwadzieścia podobnie, mamy nowe sesyjne minima, wybijamy się dołem z niebieskiego kanału spadkowego, co tylko pokazuje de- determinację sprzedających i zbliżamy się powoli do lokalnego minimum w okolicach dwa tysiące sto trzydziestu pięciu punktów jako potencjalne miejsce wsparcia. No, na razie jest to cały czas trend spadkowy, dopóki nie powrócimy do kanału, nie wybijemy się z niego górą, to trend spadkowy powinien na warszawskiej giełdzie obowiązywać. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.